Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na makaron z kiełbasą, czyli na szybkie danie ze składników, które często zalegają nam w lodówce, idealne na sycący obiad. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie dania rozpoczynamy od pokrojenia poszczególnych składników. Kiełbasę kroimy w kostkę. Obraną cebulę drobno siekamy. Obrane ząbki czosnku kroimy w plasterki. Pieczarki kroimy w półplasterki. Do dużego garnka z niewielką ilością rozgrzanego tłuszczu wrzucamy pokrojoną kiełbasę i krótko podsmażamy, od czasu do czasu mieszając. Do kiełbasy dodajemy cebulę, czosnek oraz pieczarki. Wszystko chwilę podsmażamy. Następnie do garnka wlewamy bulion, dodajemy koncentrat pomidorowy. Całość razem łączymy i gotujemy około 5 minut. Danie doprawiamy do smaku niewielką ilością soli, czarnym pieprzem, słodką czerwoną papryką oraz ziołami prowansalskimi. Wszystko mieszamy, chwilę dusimy i zdejmujemy z ognia. Ugotowany makaron łączymy z zawartością garnka, starannie mieszając. Tak przygotowane danie przekładamy do żaroodpornego naczynia, a po wierzchu posypujemy startym żółtym serem.
Zapiekamy w piekarniku rozgrzanym do temperatury 180 stopni Celsjusza około 20 minut. Gotowe danie od razu podajemy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.